Drodzy, jesteśmy już wieczorem, 7:30. Wróciliśmy z Krui, przebraliśmy się chwilę, odpoczęliśmy i idziemy właśnie do centrum Tirany. Dzisiaj tam spędzimy wieczór. Mamy rezerwację w restauracji na godzinę 20, a później zobaczymy, co się będzie działo na placu Skenderbega. Na pewno Sylwester spędzimy w centrum Tirany. Jesteśmy ogromnie ciekawi, jak to wygląda właśnie w stolicy Albanii. A jeszcze tak dodając, wczoraj wracając wieczorem, już byliśmy tak zmęczeni, a kamera nam już całkiem padła. Byliśmy tutaj na kurczaku, tutaj gdzie się kręci. Taki zwyczajny pieczony kurczak z rożna, nawet dobry był. Dostaliśmy do tego sowitą porcję pieczonej bagietki na grillu, sałatkę ze świeżych warzyw, pomidory, ogórki, cebulka. Aż było czuć, że to są prawdziwe, domowe warzywa, nie jakieś ze szklarni, bo miały i zapach, i smak. No i do tego dostaliśmy talerz kapusty kwaszonej i śmietanę. Wszystko nam smakowało. Może jeszcze się wybierzemy raz. Co ty na to, Piotr?
Niewykluczone, być może, myślę, że tak. Ja bym chciał jeszcze raz się wybrać, aczkolwiek bym już kurczaka nie brał, tylko co innego.
Bo mieli tam też jeszcze inne mięsa, różnego rodzaju tutejsze specjały, więc być może coś innego wybierzemy. Tymczasem idziemy do centrum tą samą trasą, co wczoraj rano. Drodzy, jesteśmy już po kolacji. Zamówiliśmy sobie dobre jedzenie, chociaż to były dość małe porcje. Nie przewidzieliśmy tego, ale i tak się najedliśmy. Rezerwacji dokonaliśmy wczoraj, więc nie martwiliśmy się o miejsca. Jak siedzieliśmy, no to niestety mnóstwo ludzi stało i czekało na te miejsca. A zwłaszcza, że dzisiaj większość restauracji była nieczynna, więc no niestety trzeba mieć głowę trochę do przodu, jak się rezerwuje. Jesteśmy w tym momencie w okolicy placu Skenderbega. Z tyłu za nami jest ta aleja, która prowadzi do dzielnicy po drugiej stronie. Natomiast zobaczcie, co tutaj jest. Jak pięknie jest oświetlona okolica. Fascynujące miejsce. Koło widokowe też się świeci, kręci się przede wszystkim. Na placu jest wesołe miasteczko, jest muzyka, chociaż nie świętują tak jak u nas, nie ma koncertów typowych, jest muzyka z głośników, ale i tak dużo się dzieje, jest dużo świateł przede wszystkim. Te wszystkie żółte budynki oświetlone na żółto, to są budynki urzędowe.
Fantastycznie. Piękna okolica, pięknie to wszystko wygląda. Oczywiście skorzystaliśmy z okazji, zrobiliśmy sobie tutaj zdjęcie przy tych bombkach, przy tych 2024.
Powoli będziemy się przemieszczać.
Zobaczymy, co tam nas czeka jeszcze.
Tak.
A jest dopiero 11 prawie. Także jeszcze godzina do odliczania. No.
Drita lart, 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 lart. Edhe pak, edhe pak, edhe pak. Ah, sa bukur. Perl. Okej, do bëjmë një provë. Do i ulim të gjithë dhe do.
Zobaczcie, co tutaj mamy. Takie słodycze. Jeszcze tego nie próbowaliśmy.
To jest taki pudding jak u nas w Belgii, tylko w rurce.
W rurce.
To może być Nutella.
O, tego można by spróbować. Z pistacją. Tak to wygląda, moi drodzy. Być za granicą i nie próbować lokalnych słodyczy? Toż to grzech, tym bardziej tutaj.
A tym bardziej coś takiego nie widzi się na co dzień. Trudno się oprzeć.
Próbujemy.
Próbujemy.
Jak? Wrażenia?
Całkiem dobre. Rurka czekoladowa z kremem pistacjowym, posypana też jakimiś pistacjami.
Ja mam rurkę z czekoladą posypaną pistacją, ale to ciasto to smakuje takie jak u nas od faworków, tylko bardziej przypieczone.
I kruche ciasto.
I kruche, z czekoladą ono jest, bo widzę, że jest ciemne, takie z kakao. W środku w tym cieście jest. Dobre, no. Świetna propozycja. 800 leków za dwie rurki. O, to wymyślone przez Polaków te chipsy się na patyku.
Wow!
Drodzy, no fenomenalne fajerwerki na powitanie nowego roku. Jesteśmy w ogromnym szoku.
Że to najlepszy pokaz, jaki do tej pory w życiu widziałem. No. Nie spodziewałbym się tego po Tiranie, po Albanii.
Fantastyczne. Korzystając z okazji, chcielibyśmy wam złożyć najserdeczniejsze życzenia na ten nowy 24 rok.
Aby nadchodzący rok był jeszcze bardziej owocny i od mijającego i oby wasze marzenia się spełniły.
Żyjcie w zdrowiu, szczęściu, pomyślności, spełniajcie marzenia, trzymajcie się ciepło. Pozdrawiamy was gorąco z Tirany. Zobaczcie jeszcze, co tu się dzieje. Ludzie wsiedli w samochody i są korki. A tak funkcjonuje korytarz życia, czyli w ogóle nie funkcjonuje. Straż pożarna stoi w miejscu i nie może się przebić.
To jest sprawdzanie, czy klakson działa.
Tak. Słuchajcie, oni sprawdzają, czy im klaksony działają i życzenia sobie składają przy okazji. Przyjechały trzy Albańce z Anglii. Audi, Merc i Audi. Który będzie szybszy, który ma lepszy wydech, który bardziej hałasuje. Wieś tańczy i śpiewa.
Daj spokój, onerstwo.
Ofiara sylwestrowych strzałów.
No.
Wyobraźcie sobie, że my będąc tam w okolicy placu Skenderbega, oj, chyba z 10 psów widzieliśmy latających. I tylko podskakiwały i piszczały w momencie, kiedy słychać było te wystrzały. Aż się serce kraja po prostu, co tu się dzieje, bo oni generalnie tu w Albanii nie lubią psów w tych krajach bałkańskich, bo w Czarnogórze tak samo. Dla nich to z tej kultury muzułmańskiej wynika, że pies jest nieczysty i oni te psy traktują byle jak. Psy śpią na ulicach, są niedożywione często. Tu się nie dba o te zwierzęta, tak jak u nas.